Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do krótkiego testu rejestratora samochodowego xblitz S8. I z rejestratorami samochodowymi jest tak jak trochę z backupami, w sensie do momentu, kiedy nam się coś nie wydarzy, nie myślimy o tym, że to potrzebujemy. Jeżeli jesteśmy albo byliśmy już świadkami jakiegoś takiego wydarzenia, albo coś stało się z naszym samochodem, już dobrze wiemy, że za każdym razem, kiedy przenosimy się na przykład na nowy komputer, tak z backupem, tak właśnie z samochodem zawsze kupujemy rejestrator i z przodu, i bardzo często ludzie kupują również z tyłu, bo tam też się <laughs> oczywiście zdarzają wypadki. Zacznijmy od tego, że rejestratory samochodowe u mnie się pojawiały na kanale, były droższe, tańsze, natomiast zawsze one były ograniczone jakby do Full HD, w sensie nie było nigdy nic więcej i tym razem mamy właśnie rejestrator, który nagrywa 2,5K. Na ile to jest dużo lepsze niż Full HD? Czym się charakteryzuje ten rejestrator? Zacznijmy od samej obudowy. I tutaj może nie ma jakiejś wielkiej filozofii, bo jest to oczywiście plastik, który jest taki trochę jakby gumowany, całkiem nieźle wykonany, nie jest to powiedzmy żadne aluminium, ale dzięki temu urządzenie jest też dość lekkie i w momencie, kiedy gdzieś tam upadnie, to specjalnie z nim się nic nie powinno stać. Obiektyw dość mocno wystaje i to może być jedna z wad, natomiast bardzo ładnie chowa się pod lusterkiem, nawet jeżeli ktoś nie ma specjalnie dużego, więc można to ładnie ukryć i praktycznie w takiej codziennej jeździe nie będzie nam przeszkadzało. Są też funkcje, które jakby pomagają, żeby jakby zupełnie zapomnieć o tym wideorejestratorze i do tego przejdziemy sobie później. Natomiast po lewej stronie mamy slot na karty microSD, tutaj do 256 GB. Ciekawa sprawa, bo sprawdzałem taką kartę 2 gigabajtową, która jest naprawdę jakaś tam bardzo, bardzo stara i spokojnie nagrywało, tylko że tych danych się niestety mało mieściło. Sprawdzałem kartę 64 i 128 gigabajtowe i to są takie karty, które są już do nagrywania właśnie kamerami, które są dużo szybsze, więc właściwie każdą z tych kart od takich najprostszych do takich droższych spokojnie urządzenie uciągnie, więc nie musimy kupować tutaj specjalnie drogiej, wystarczy jakaś tam klasy 10, nawet myślę, że spokojnie niższej i bez problemu urządzenie będzie nagrywało, a to z jednego prostego powodu, bo mamy tutaj wsparcie dla kodeka H265, więc te pliki, które nagrywamy niby w trochę większej rozdzielczości, one specjalnie dużo aż nie zajmują i jakby zapis jest troszkę prostszy, ale o tym za chwilę. Mamy również mikro USB 2.0, które może być wykorzystywane do ładowania albo samego wideorejestratora, żeby wystarczył później na samą trasę, albo podczas nagrywania czy podczas jazdy możemy również z tego zasilać. I to jest o tyle ciekawe, że dzięki temu można wideorejestrator po prostu wykorzystać trochę inaczej, gdzieś tam zostawić sobie, żeby na przykład nagrywał to, co się dzieje w domu, bez problemu będzie się to działo, również w związku z tym, że jest tutaj detekcja ruchu, ale standardowo jest ładowana oczywiście to za pomocą mini USB i taki jest zresztą tutaj kabel bardzo długi, który wpinamy sobie oczywiście do ładowarki. Można spokojnie sobie to schować pod sufitką, myślę, że większego problemu nie ma. A to wszystko ze względu na to, że jakby mocowanie jest właśnie zasilane bezpośrednio przy tej przystawce. I to jest o tyle ciekawe, że po prostu ten kabel automatycznie idzie już gdzieś tam przy podszybiu. Można to ładnie schować, a z drugiej strony, jeżeli chcemy odpiąć wideorejestrator, no bo na przykład jest w takim miejscu, gdzie nie chcielibyśmy go zostawiać na widoku, bo może kogoś skusić, to można dość łatwo to wypiąć, chociaż zwracam uwagę, że ten zaczep aż tak lekko tutaj nie chodzi. W sensie jest to wsuwane, później mamy oczywiście taki przycisk, żeby sobie to wysunąć, ale siedzi to dość mocno. Na pewno samo nie wypadnie, ale też nie jest takie super, powiedzmy, na klik, że po prostu zakładamy i odkładamy i byłoby to bezproblemowe. Minusem tego rozwiązania niestety jest to, że nie ma możliwości obracania na boki specjalnie wideorejestratorem, jeżeli chodzi o położenie. Oczywiście można nim obracać góra-dół, więc można to wypoziomować, ale na boki musimy raczej to za pomocą tej uszczelki. Ale ten uchwyt jest na tyle prosty, że to jedną ręką po prostu sobie wpinamy i to się naprawdę dobrze trzyma. Jechałem po wielu różnych gorszych drogach i nic tu się nie oderwało. Myślę, że pod tym względem jest ok. Nieco takie plastikowe, nie, nic wybitnego, ale spełnia swoją rolę i myślę, że pod tym względem jest ok. Jeżeli chodzi o dalszą konstrukcję wideorejestratora, to po prawej stronie mamy tylko przycisk do zasilania. Jest przycisk do resetowania do ustawień fabrycznych, którym możemy jakąś szpilką sobie wcisnąć. No i u góry oczywiście mamy mikrofony do zbierania dźwięku z otoczenia. Zaraz sobie powiemy o tym, jaka jest jakość tego dźwięku. No i mamy ekran dwucalowy, kolorowy, myślę, że wystarczającej szczegółowości. Oczywiście nie tak jak w smartfonie, ale w momencie, kiedy to wisi gdzieś tam, nie wiem, te pół metra przed nami, spokojnie wszystko dobrze widać i nie ma tu jakichś większych problemów. Mamy pod spodem 5 przycisków, oczywiście strzałki góra-dół, jest do akceptacji, wyjście do menu, przełączanie się między menu i przechodzenie między trybami. Można oczywiście podglądać pliki, które nagraliśmy, czy zdjęcia, które zrobiliśmy, ale również oczywiście można włączyć tak, że automatycznie będzie się to nagrywało w momencie, kiedy włączamy samochód i po prostu uruchamiamy zapłon i jest dostarczana energia bezpośrednio z gniazdka. Samo menu jest dość proste, podzielone właściwie na dwie kolumny. Jedna jest taka bardziej do wideo, gdzie mamy wszystkie ustawienia i jest tutaj kilka takich dodatkowych rzeczy, o których warto wspomnieć. Przede wszystkim rozdzielczość albo Full HD 60 klatek, albo 2,5K właśnie w 30 klatkach. Druga kwestia to częstotliwość, tu pozostawmy sobie na 50 Hz. Jest oczywiście WDR, czyli ten taki większy zakres tonalny, jeżeli chodzi o wideo i pozostawmy sobie go włączonego, bez tego niestety nagrania, szczególnie pod słońce, czy w momencie, kiedy są jakieś takie prześwietlenia gdzieś na drodze, wyglądają gorzej, ale do omawiania wideo zaraz sobie przejdziemy. I standardowe ustawienia jak G-Sensor, czyli podczas wypadku, czy podczas ostrego hamowania, wtedy są te pliki blokowane, dzielone na małe pliki, żeby po prostu jak najwięcej ująć tych takich no, niebezpiecznych ujęć. No i oczywiście tryb parkingowy, czyli po prostu cały czas się to nagrywa i w momencie, kiedy ktoś nas gdzieś tam uderzy i będzie wykryty po prostu ruch. Zapisuje się to i blokuje się ten plik, żeby go nie można było nadpisać. Naturalnie, normalnie działa to na takiej zasadzie, że nagrywamy sobie materiały. Jest oczywiście pokazane, ile pamięci zostało i w momencie, kiedy kończy się pamięć na karcie, nadpisywane są stare pliki, więc jeżeli mamy dużą kartę 64-gigabajtową, to myślę, że to jest no ładnych 12-14 godzin spokojnie nagrań, może nawet więcej. 2,5K nagrywa 330 MB w 3 minuty, czyli około 110 MB na minutę. Możemy oczywiście sobie dzielić to na inne segmenty, ja sobie to podzieliłem na 3-minutowe klipy. Dlaczego? No bo jeżeli na przykład coś się z plikiem by miało stać, to lepiej, żeby tylko 3 minuty stracić, a nie na przykład całą drogę, którą mieliśmy gdzieś tam nagraną. Co do samych nagrań, muszę powiedzieć, że w ciągu dnia wygląda to naprawdę bardzo dobrze, szczególnie jeżeli takie mamy pochmurne niebo, nie jest to jakoś powiedzmy specjalnie prześwietlone, nie pada słońce ani za nami, ani przed nami, wtedy te klipy naprawdę wyglądają świetnie. W momencie, kiedy jest jakiś zachód słońca, coś takiego, niestety zdarza się, że niebo jest czasami, no, jakby wideorejestrator próbuje, żeby niebo nie było przepalone i wygląda to powiedzmy na nagraniu ładnie, ale niestety czasami jest po prostu to, co dzieje się na drodze, co moim zdaniem jest ważniejsze, jest czasami za ciemne. Nie jest to specjalnie częste zjawisko, ale występuje i na to zwróćcie uwagę. Ale ogólnie wydaje mi się, że jak na tą cenę urządzenia, to radzi sobie to naprawdę nieźle. Szczególnie w ciągu dnia obraz jest szczegółowy, można przeczytać rejestrację, czy znaki, czy jakieś tam napisy na billboardach, które mijamy. Jak zrobimy sobie stop klatkę, bez problemu wideorejestrator sobie z tym radzi. Jeżeli chodzi o jazdę w gorszych warunkach oświetleniowych, czyli tak po zmroku, czy w ogóle nocą, no to dużo zależy od świateł, które mamy, bo jeżeli mamy światła, które mocno świecą albo są na trasie włączone długie, one niestety bardzo mocno prześwietlają chociażby tablice rejestracyjne, ale dzięki temu widać rzeczywiście na drodze bardzo dużo. Widać, że szum jest większy, ale jakby no, w tej klasie odbiornika jakoś specjalnie to nie przeszkadza, mając na uwadze, że chodzi głównie o to, żeby widzieć jakieś tam szczegóły, a nie żeby to było jakoś tam super dokładne. Do rejestracji drogi nadaje się bardzo dobrze i wydaje mi się, że ta jakość jest wystarczająca w zupełności, żeby później przeczytać te najważniejsze informacje, gdyby na przykład ktoś nas tam gdzieś uderzył i próbował zbiec z miejsca wypadku. Natomiast to, na co zwracam uwagę, to prześwietlone rejestracje w nocy samochodów, które są przed nami, czy które mijamy. Ale sam kąt widzenia jest bardzo dobry, 140 stopni, nie miałem z tym żadnego jakiegoś większego problemu. Zwracam uwagę tylko na jedną rzecz. W momencie, kiedy mamy włączoną detekcję ruchu i wykrywanie po prostu tego, co się dzieje na obrazie, to niestety bardzo często wideorejestrator dzieli takie klipy, bo wykrywa jakiś ruch, nawet w trakcie jazdy, dzieli na klipy takie po 15, po 20 sekund. Mam milion takich ujęć, które po prostu w ten sposób są zrobione. I niespecjalnie wygodne jest to później do oglądania po prostu na komputerze, jeżeli byśmy chcieli to przejrzeć, więc polecam wyłączyć sobie tą funkcję. Ona na pewno przydaje się w momencie, kiedy zostawiamy sobie samochód w trybie parkingowym i wykryje, że ktoś tam przechodzi albo zbliża się do naszego samochodu.
to wtedy takie wideo nagranie się zarejestruje i zostanie zablokowane i myślę, że to pod tym względem jest jak najbardziej ok. Na samym końcu dwie rzeczy, o których jeszcze nie mówiłem. Jakość audio. Wystarczająca, żeby odsłuchać to, co dzieje się w kabinie, czy żeby posłuchać nawet tej muzyki, którą gdzieś tam nagraliśmy. Nie jest to jakiś szał, ale powiedzmy do tej komunikacji takiej, jeżeli byśmy chcieli nawet zarejestrować coś w kabinie, by się działo niepokojącego, to myślę, że spokojnie wystarczy.
Wyjściem.
Dobra, dobra, dobra.
Okej? Dobra.
No.
No, także spokojem, nie?
No ja myślę, że z 15, nie wiem jak tam na Niestachowskiej, bo ja dopiero z Suchego wyjeżdżam.
Dobra, ja idę po ten. Dobrze, że się cofnęłam, bo zapomniałam wziąć tej kartki całej na buty i na kurtkę.
Aha. No dobra.
No dobra, to na razie.
No dobra, pa, pa, cześć.
No, pa, pa.
Pa. No i druga rzecz, że no nie musimy cały czas jeździć z tym podłączonym do prądu. Tutaj spokojnie udało mi się zrobić dwie trasy takie po 35 km, czyli łącznie 70 km. Bateria no, rozładowała się do końca, ale udało się taką trasę zarejestrować. Jedna była w ciągu dnia, druga już jak wracałem, to było w nocy, więc to było gdzieś tam no spokojnie 1,5 do 2 godzin, gdzie urządzenie po prostu sobie poradziło. Więc myślę, że jakbyśmy nawet zapomnieli zabrać ładowarki tej samochodowej, to taką krótką trasę uda się nagrać. Zwracam uwagę, że no, pewnym plusem jest to, że można spokojnie micro USB 2.0 to podładować. Nie jest to może już najnowszy standard, ale niektórzy nadal mają te telefony czy takie przejściówki. No dużo łatwiej znaleźć taki kabel niż mini USB. I na samym końcu jeszcze tylko powiem o zestawie, że oczywiście jest kabel micro USB z USB-A do komputera właśnie, żeby sobie to podłączyć. Jest ta ładowarka samochodowa, jest instrukcja kolorowa, którą można sobie przejrzeć, jeżeli ktoś czegoś jeszcze nie wie. No i mam adapter, w którym możemy włożyć sobie kartę microSD, natomiast samej karty microSD ja przynajmniej w tym urządzeniu testowym w pudełku nie miałem. Nie widziałem również na stronie, żeby była informacja, że karta microSD jest dostarczana, więc zapewne musicie skorzystać ze swojej. Ogólnie fajny sprzęt, bezproblemowy, a jeżeli chodzi o jakość nagrań, to myślę, że sami ocenicie. I na samym końcu dla wytrwałych konkurs, właśnie tą sztukę, którą testowałem, mam możliwość rozdania. Opiszcie w komentarzu swoje historie związane właśnie z motoryzacją, dlaczego przydałaby Wam się kamera, co Wam się przydarzyło. Najciekawszą historię właśnie wyróżnię i wyślę tej osobie tą kamerę. Wszystkie informacje odnośnie konkursu macie w opisie. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.